Mocarstwo gospodarcze tak nie wygląda. Ja o szczegółach nie mówię, bo rozumiem, że jeszcze będziemy mieli następną turę. W związku z tym mówię tylko w punktach, przedstawiam Państwu punkty takie do rozważenia, żebyśmy te poszczególne aspekty w dyskusji rozważyli sobie następnie. Wreszcie aspekt kulturowy. O, czy Polska może być mocarstwem kulturowym? Francja na przykład w wieku siedemnastym czy osiemnastym była nie tylko mocarstwem politycznym, nie tylko mocarstwem ekonomicznym, ale była również mocarstwem kulturowym. Kultura francuska promieniowała na cały ówczesny świat cywilizowany. Wszyscy się snobowali, uczyli języka francuskiego, znajomość języka francuskiego wśród sfer wykształconych, a przynajmniej tam uważających się za wykształcone, była powszechna, znajomość literatury francuskiej i tak dalej. Filozofia francuska wyznaczała kierunki myślenia. No więc polska kultura żadnej z takich cech nie wykazuje. Przeciwnie, polska kultura ostatnich, przynajmniej w ostatnich pięćdziesięciu latach ma charakter imitatorski. Ma charakter imitatorski. Szczytem naszych ambicji jest upodobnienie się do innych, więc tak nie postępuje społeczeństwo, które ma ambicje, które miałoby ambicje odgrywania roli mocarstwa kulturowego. Do, imitować innych, pawiem narodów i papugą się stać, to nie jest program mocarstwowości kulturowej. Zatem nie mamy żadnych przesłanek, nie istnieją żadne przesłanki ani w aspekcie politycznym, ani w aspekcie ekonomicznym, ani w aspekcie kulturowym, które by wskazywały na to, że w przewidywalnym okresie no, Polska może stać się mocarstwem w jakimkolwiek tego słowa znaczeniu. Oczywiście, jak Pan Bóg dopuści, to i z kija wypuści, no ale to wymaga cudu, więc ja oczywiście o cudach, na cudach się nie znam i o cudach mówił tu nie będę, natomiast zachęcam Państwa i postaram się w następnej turze rozwinąć każdy z tych trzech aspektów. Powiem tylko tak, że jesteśmy w Lublinie, nasza dyskusja toczy się w Lublinie. Ja gdziekolwiek jestem, to staram się pytać miejscowych ludzi, z czego ta miejscowość żyje. No i w Lublinie, tak przynajmniej mi powiedziano, najwię- największym pracodawcą w Lublinie są wyższe uczelnie i szpitale. To nie jest, tak nie wygląda, no to jest sfera budżetowa, także tak nie wygląda państwo, które się sposobi do odgrywania roli mocarstwa gospodarczego. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, kiedyś siedziałem w obecności jednego ze znanych polityków, już nie powiem jakiej opcji, i kiedy szykowano się do debaty publicznej, właśnie widziałem, jak otrzymywał es em es-a od centrali partyjnej i później gdzieś to i ten es em es był tak, a Donald Tusk albo tam Jarosław Kaczyński powiedział to, a my mówimy to. I później to się słyszy w telewizorze, że płytkość tej dyskusji jest tak niemiłosierna, że człowiek od tego telewizora ucieka i przychodzi na takie debaty, to, to się ani sobie, ani Państwu nie, nie dziwię. A debata, jeśli się toczy publiczna w Polsce realna, a nie na zasadzie, jak tutaj pan redaktor Janecki mówił, na zasadzie technologii oszukiwania społeczeństwa, to ona jeszcze się na poziomie dziennikarskim spotyka. A pana Marka Jurka, pana marszałka Jurka zaprosiliśmy dlatego, ponieważ tutaj wśród tej palety polityków es em esów nie otrzymuje i, i mówi coś, co jest przedmiotem realnej refleksji nad państwem i nad narodem. Ja bym tutaj dla pana redaktora takie sobie kamyczki czasem ze strony uniwersytetów będę rzucał, bo wiadomo, one są atakowane, bo rzeczywiście są największym tutaj pracodawcą, a zarazem to jest przede wszystkim Uniwersytet Humanistyczny.
Ja nie atakuję, ja opowiadam.
Tak, tak, ale ta opowieść mimo wszystko jakoś nas dotyka. A ja bym zadał takie pytanie co do tej mocarstwowości, może pytanie czy retoryczne pytanie, a zarazem wagi tej naszej kultury, a Jan Paweł drugi jako mimo wszystko pewien dziedzic tej kultury i dosyć czytelny w przestrzeni światowej i jednak wpływający na myślenie, na wizję, na miejsce człowieka, rozumienie tego człowieka, praw naturalnych i tak dalej. Ale zostawiam to w tej chwili, może bym, byśmy zaczęli tę drugą turę, no możemy w tej samej kolejności, bardzo proszę pan marszałek.
Ja wprawdzie też jestem humanistą, chociaż zawsze wszystkich przestrzegam. Na usprawiedliwienie mam to, że zastanawiałem się, wybierając studia między historią a matematyką. I rzeczywiście zgadzam, zgadzam się z tym, że u nas mamy defekty kultury politycznej, ale one raczej wynikają z takiego przeciążenia literackiego. No bo jak wiadomo, postmoderniści ustalili, że teoria literatury jest królową nauk i rzeczywiście mamy ludzi, którzy na przykład historię dwudziestowieczną Hiszpanii znają z Hemingwaya, historię dwudziestowieczną Etiopii z Kapuścińskiego, autora ostatnio bardzo dyskutowanego i modnego. Raczej to jest problem niż to, że ludzie mają realną wiedzę, bo ja pamiętam u nas w Polsce u władzy taki, tak mieliśmy taką dekadę, czy raczej pół dekady władzy inżynierów. Państwem polskim trząsł wybitny, realny specjalista w dziedzinie fizyki ciała stałego. No, pewien jego wyznaczony przez niego premier dzisiaj no, bardzo wysoko zaszedł, wybitny inżynier, tylko że tak powiem, proszę Państwa, wtedy Z poczuciem państwa, z wyobraźnią o państwie naprawdę nie było najlepiej. A jednak to wyobrażenie państwa, poczucie państwa jest rzeczą bardzo ważną. W moim przekonaniu, no, na pewno z każdej wypowiedzi warto skorzystać, ale nasz kraj ma realne atuty. I problem nie polega na tym, że ich nie mamy, tylko że ich nie wykorzystujemy. No, pierwszy oczywisty atut to jest to, że jesteśmy największym krajem w Europie Środkowej. Nawet wtedy, kiedy się mówi o pozycji Polski w Unii, coś, co można było wykorzystać w czasie negocjacji traktatu reformującego, no to warto sobie zdać sprawę, że my jesteśmy największym krajem już nie tylko wśród dwunastu krajów tak zwanego Wielkiego Rozszerzenia czy Środkowej. My w ogóle jesteśmy największym krajem wśród tej piętnastki rozszerzenia z lat dziewięćdziesiątych. My jesteśmy największym krajem w Europie Środkowej. Bardzo często widać, że jeżeli stanowisko środkowoeuropejskie musi być formułowane, jest formułowane przez Polskę. Niestety, ja się zgadzam z redaktorem Michalkiewiczem, że traktat lizboński wszedł w życie, wszedł w życie z woli naszych polityków, niestety. I to jest taki rzadki przypadek, kiedy wśród tej skłócone, w tym skłóconym świecie politycznym państwa POPiS nasi przywódcy osiągnęli jednomyślność. To jest w ogóle kapitalne, bo to jest stare przysłowie, że jeżeli Dominikanin, jezuita się w czymś zgadzają, to znaczy, że to jest prawda. I traktat lizboński musi być prawdą, bo skoro Jarosław Kaczyński, Donald Tusk się zgadzają, że to jest sukces, no to musi być prawda. W moim przekonaniu nie mam wątpliwości, że to jest prawda. I proszę Państwa, wszedł w życie z woli naszych, z woli naszych polityków. Ale fatalnie zmarnowaną okazją było to, żeby nawet w jego negocjacjach mówić o problemach Europy Środkowej jako największy kraj Europy Środkowej. Druga rzecz, no, proszę Państwa, nasze położenie, nasze znaczenie kulturowe, coś, o czym pan profesor Ryba przed chwilą mówił. Rzecz, która nie jest rangi politycznej, ale pokazuje znaczenie Polski w, dla kultury europejskiej, dla cywilizacji europejskiej dzisiaj. Jedna czwarta księży corocznie wyświęcanych w Europie jest wyświęcanych w Polsce. Polska byłaby w stanie budować nie tylko opinię środkowoeuropejską, Polska byłaby w stanie w Europie budować opinię chrześcijańską, tylko niestety nasi politycy się tego boją. Nie dlatego, że im zakazuje jakakolwiek spersonifikowana poprawność polityczna. Tutaj z jednym z panów rozmawialiśmy przed spotkaniem o sprawach Trybunału Strasburskiego. No, od wyroku w sprawie krzyży rzecz modna. Nie ma, proszę Państwa, żadnej wymuszonej poprawności politycznej, która zabraniałaby sędziom mówić prawdę, dlatego że